Mam nadzieję, że się, Piotrek, nie pogniewasz. Quad już po testach, umyty tak jak było. Zawsze oddaję. Czasem nawet lepszy niż wziąłem. Żeby nie było. Niech was tak też nie zmyli ten tytuł, który tam będzie na filmiku. Jak przetestować quada przed zakupem. No nie wie, nie wierzę w to, żeby wielu sprzedających zdecydowało się dać <laughs> komuś quada, <laughs> żeby robił takie rzeczy, jak ja tym robiłem. No jeszcze nie było tak źle. Ale obejrzyjcie do końca, kilka dobrych porad tam jest i tak dalej. Kilka dobrych ujęć. Sami ocenicie. Warto obejrzeć. Zapraszam wszystkich. No witam wszystkich, moi drodzy, na moim kanale. Tak jak obiecałem, wykonamy jakieś tutaj testy drogowe tym sprzętem. Mamy akurat niedzielę. Chłopaki tam pojechali wcześniej, oni tam ósma startowali, mi się, przyznam szczerze, nie chcę wstawać tak wcześnie w niedzielę. Ja tradycyjnie dziesiąta. Pojadę sobie najwyżej tutaj kawałek sam, poza tym nie swoim sprzętem nie lubię jakoś tam strasznie daleko jeździć. Bierze sobie górki, pojedziemy na jakąś piaskownię. Zobaczymy, czy to wszystko działa, z racji tego, że to ileś stało. Sam chcę się też przekonać, czy wszystko, czy tu się coś nie przegrzewa, broń Boże, czy coś. Różnie bywa stojąc. A już tam korzystając ze wstępu, ja nie jeżdżę nigdy na krótki rękaw, tak jak widzicie, zawsze jakiś tam buzerek czy coś. Miałem różne doświadczenia, nawet z jakimiś ostrymi patykami, gałęziami. Jakieś tam wyższe buty też, zawsze to jest lepiej. Kominiarka, ach, tu mi spadła. To też taki krótki poradnik, co ja zabieram. No wiadomo, jakieś tam przeciwdeszczówki to zawsze trzeba mieć. Mam tu spodnie i bluzę, bo to tam wiadomo jak jest. Pogoda dzisiaj jest taka, jaka jest. Nie jest taka może zła, ale zacznie padać, będzie problem. No i ja zawsze też jeżdżę w okularach jakiś tam. Kupiony w Intercarsie, mam ich tam z pięć par. Lubię jeździć z otwartą szybką w okularkach. Nie wpada tak ten piasek. Dzisiaj mamy zresztą pogodę o tyle fajną, że popadał deszcz w nocy, słyszałem. I zobaczymy, jak ten sprzęt na tych pseudoslikach będzie robił w piasku. Czy w ogóle będzie coś tutaj robił.
Takie wykonam dla was testy, chyba że gdzieś tam się z chłopakami, nie wiem, zetknę, chociaż oni pojechali gdzieś tam dalej, także ja nie będę się tutaj... A ten hak nieszczęsny sobie tylko odepnę, ja nie lubię jeździć z jakimś niepotrzebnym balastem. A samemu też nie jeżdżę daleko, bo to różnie bywa, nie mam żadnych tych zestawów do naprawy opon. Nie chce mi się tego przekładać, bo to tylko jest tak szybciutka pojeżdżawka. A może nie będzie taka szybciutka, no zobaczymy. Także spróbuję wam tam coś ograć. Czy to robi trochę, czy to nie robi. No słuchajcie, pierwsza próba. Tu zawsze tak ze startu zatrzymanego. No Polaris robił tu pięknie, L K. Łyse opony. Zobaczymy. No nie ma najmniejszego problemu. Ale widzę, że ta opona <laughs> łysa robi średnio. Jak to pokona to drzewko. Cztery. Eleczka. Mamy osłony spodu, więc... Dobra. Próbujemy jeszcze raz. Wow. Kur... Wow. No powiem wam, że wstydu nie ma. Wow, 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 wow. Pięknie. Super. Wentylator chodzi ładnie, wszystko działa. Mamy tu fajny taki zakręcik. Patrzę, że fajnie się będzie lecieć bokiem. Spróbuję wam tu coś ograć, jak sobie kamerkę ustawię, bo naprawdę może na tym kuferku ją jakoś postawię. No ciekawie tu się robi. Stare dobre czasy mi się przypominają. Mam nadzieję, że się, Piotrek, nie pogniewasz.
O. Czego się ro- nie robi dla reklamy? Nie, oczywiście żartuję. Widzicie, stówka po takiej polnej drodze. Wszystko skoszone, daje bez problemu sobie radę. Wentylator go studzi. Opony wbrew pozorom, no tył się uślizguje, przód chwyta genialnie, bokami się lata. Super. Ja zawsze powtarzam, że duża ilość bieżnika e, zależy do czego, tak. Ale naprawdę, no stówka po takiej drodze dla sześćset pięćdziesiątki. Polnej drodze spróbujemy, jest mokro, nie będę się wygłupiał, bo na asfalcie byśmy sprawdzili prędkość maksymalną, ale powinien jakoś jechać sto dwadzieścia cztery, tyle. Przepraszam, ten nie.
sto dwanaście max. Moja osiemsetka jechała sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia sześć, bo już obrotów brakowało. Dochodził do odciny. No ale jest za mokro, nie chcę się wygłupiać i zrobić sobie krzywdy. Nie wiem, jaki tam będzie jakość głosu, ale przypomniały mi się dawne czasy. Naprawdę nie ma wstydu. Mamy tu taką góreczkę z piaskiem. No może zrobimy ją od razu z marszu. No jak widać, nie jest to żaden problem dla tego sprzętu. No dobrze, pojeździłem sobie trochę. Nie będę tutaj, aż może z godzinkę. Nie będę tutaj jakoś tam dojeżdżał tego sprzętu. <laughs> Wszystkiego nie ograłem, co tam na nim robiłem. <laughs> Na pewno nie zepsułem. Nie wiem, czy pamiętacie tą rzeczkę właśnie. To jest ta rzeczka, w której my się tutaj wszyscy zawsze topimy. Taki przejazd. Tu jest woda jakby, no dzisiaj jest grubo, czyli po kostki. No tam może być mały dołek, nie będę wjeżdżał. Samemu się nie wjeżdża do rzeczki. Pozdrawiam tutaj kolegę Kanama Tysiąca, już wie też, dlaczego się nie wjeżdża samemu do rzeczki. To jest ten nasz teren tutaj. Dwa kilometry od mojego domu. Jest tu tor, takie eventy są organizowane, także jest to wszystko legalne. Są wyjeżdżone ścieżki, tak jak widzicie. Oni sobie tutaj jeżdżą, jakieś wieczory kawalerskie, jakieś takie różne rzeczy. Chociaż na wieczorze kawalerskim nie wiem, czy bym wsiadał na kłada. <laughs> Pewnie nie. Eee, dopóki pamiętam, jak Piotrek będzie oglądał, ja sobie zmieniłem nastawy zawieszenia. Eee, przód sobie utwardziłem. Bardzo łatwo, trzy kliki, eee, żeby było miękcej, tył żeby był twardziej, bo był ustawiony stricte do bardzo szybkiej jazdy. A ja nie jeżdżę aż tak szybko. Trochę mam inne preferencje, więc zrobiłem sobie trochę więcej przód, żeby on mi się tak nie odbijał, jak jeżdżę wolniej. E, jakie są moje uwagi tutaj do tego kłada? E, przy tej dużej skrzyni, jak ja też zawsze powtarzam, jak się wrzuci na H, to trzeba zawsze, najlepiej by było ruszyć gazem, żeby ten bieg się zapiął, bo nie zawsze się zapina, potrafi wyskoczyć. Stała przypadłość jest tych kładów. Wyskoczy paręnaście razy, tam się troszeczkę ząbki w skrzyni wyokrąglą. No i trzeba te trybiki wymieniać. U siebie wtedy też wymieniałem od razu, jak rozbierałem tego kłada. Na szczęście nie wyciągacie do tego skrzyni, przez to znowu Can-Am jest genialny. Ściągacie tylko e, Wszystkie obudowy, wariatory, wyciągacie całą skrzynię z wnętrznościami na wierzch. Wymieniacie ten trybik, bądź dwa. Ja wymieniłem jeden, zawsze mówili, że trzeba wymieniać dwa. I to pomogło, był wyokrąglony na takich kłach. Nie pamiętam, ile ten trybik kosztował, chyba z siedemset złotych, trochę pracy. Yy, jaka tu jeszcze jest różnica, co zauważyłem, co jest fajne, kurde, już mi się to podoba. Tutaj te plastiki mają gumowe uszczelki. Zobaczcie, nawet tutaj przy, przy wariatorze i skubany nie grzeje tak w nogę. Normalnie mam zimne, czy też dzisiaj niby jest pogoda przecudowna nakłada. Tam pozdrawiam chłopaków, pojechali tam do Broku. No jakoś mi się nie chciało rano wstawać aż tak. E, pogoda jest przecudowna i ten nie grzeje tak. No to co ja też sobie założyłem taki inny wlot do chłodzenia komputera specjalnie zrobiony, bo jeśli to jest zamknięte szczelniej, wiadomo, że u góry bardziej grzeje się komputer, więc zrobili dodatkowy wlot, żeby się chłodził komputer. No kurde. Dlaczego się dziwicie, że ja uwielbiam tego quada? No, no właśnie dlatego. Wszystko jest przemyślane, może to już jest stara konstrukcja, czy akurat nie tego, tak? Kanama. Stara konstrukcja, ale naprawdę bardzo, bardzo przemyślana. Skoro to się sprzedaje, oni tego nie zmieniają. Yy, wydaje mi się, że jest lżejszy, jak się nim jedzie. Nie wiem, takie mam wrażenie od mojego. Dlaczego? Nie wiem. Zważę specjalnie to, na pewno koła będą lżejsze. Zważę je. Jutro pojadę tam na wagę do Jarka. Zważę i swojego, i tego, bo strasznie jestem ciekaw. Mam wrażenie, jakby taki był lżejszy. No fakt, że nie ma bumpera. No każde tam dziesięć kilo to dwadzieścia kilo. Kiedyś jak zdjąłem sobie przód, bagażnik, wyciągarkę, to ciężko quada utrzymać jest w ogóle na ziemi. Od razu staje w pionie. Więc wszystko ma znaczenie, także jak do rajdów byście kiedyś chcieli, najlepiej ściągnąć wszystko. Wtedy jest dużo lepsza jazda niż, niż takim obciążonym. Nic się nie zepsuło. W sumie co miało się zepsuć. Przetarłem trochę hamulce. O, jeszcze widzę nie do końca. Co jest fajne, zawsze mi się to podobało, będę musiał to u siebie przełożyć. Przedni hamulec jest w lewym ręku. U mnie jest w prawym. Ma to na przykład znaczenie, jak z góry go spuszczacie gdzieś tam i tak dalej, ale nie możecie jednocześnie dodawać gazu i hamować hamulcem. Czemu uważam, że to jest dobre rozwiązanie. Teraz już nie jeżdżę szybko, tak, bo ten nasz team się rozpadł. Przed zakrętem możecie go sobie dohamować, fajnie go wrzucić, yy, tak jak ja tam, będzie to na tym filmiku. Czy, czy nie wiem, który będzie pierwszy. Chyba będzie tamten później, zobaczymy. I fajnie sobie wrzucacie go w zakręt, on świetnie idzie. Zobaczycie to później. Bądź wcześniej, nie wiem gdzie to jeszcze wrzucę. No i tyle, co tu więcej. Pogoda dzisiaj jest przepiękna. Pozdrawiam wszystkich, którzy dzisiaj jeżdżą, bo naprawdę jest super. Nie kurzy się. Nie jest aż tak gorąco. Idealna. No ja będę już pomału wracał.
No z powrotem do domu, bo też muszę trochę posiedzieć w domu, bo niestety żona złamała nogę i no i muszę jej tam trochę pomóc. Nie będę już naciągał tego, tej gumy bardziej. <laughs> Odpuszczę sobie może już dzisiaj. Także pozdrawiam wszystkich. Link w, do sprzedaży tego quada wrzucę też pod tym, pod tym filmikiem. Chciałem tylko wam coś tak ograć, obiecałem. Pojadę na myjnię, jeszcze go umyję, postawię go, Piotrek go zabierze ode mnie. I tyle, no i zobaczymy. Ktoś kupi, to kupi, nie, to niech stoi tam sobie dalej. Nie wiem, jakie on będzie miał plany względem niego. Chciałem wam tylko przybliżyć, dlaczego nie musi być wcale od razu tysiąc, jak ktoś ma jakiś tam ograniczony budżet, nie sto tysięcy od razu na dzień dobry, tak? Oczywiście C F Moto też się zbroi mocno, one mają tam teraz jakieś tam poprawione rzeczy, naprawdę nie jest źle, ale pamiętajcie, że C F Moto jest fajne do turystyki kładowej, jest na pewno być może nawet lepsze od tego, bo jest dłuższe, większe, ale wystarczy, że się wbijecie tutaj w tą wodę. A jeszcze taka ciekawostka właśnie a propos C F Moto, te nowe osiemset pięćdziesiąt tysiąc. Uważajcie, zresztą jak ktoś to śledzi, fani C F Moto, jak wjedziecie z, z dużą prędkością w taką wodę, błyskawicznie zasysa do filtra powietrza, od razu gaśnie. Filtr cały jest w wodzie, zadławia go, można uszkodzić silnik, bo ma strasznie niefortunnie, tam żeśmy się już przyglądali z Markiem. Niefortunnie ma tam zrobiony wlot, jest na wierzchu wlot, prosto stąd zasysa, jeszcze skierowany do dołu, do, do filtra powietrza i od razu macie zadławionego kłada wodą. Przypadki niejednokrotne, gdzieś tam nawet na tych ruskich filmach oglądałem też tak samo problem, nie wiedzą co się dzieje. Nowi Motocentrum tam też już to ostrzegał wszystkich, jak ktoś śledzi uważnie te nowe C F Moto, to, to tylko taka tam, jakby tu powiedzieć, ostrzeżenie, żebyście nie zniszczyli zaraz sobie silnika w nowym kładzie. Ale to łatwo tam jest przerobić tą fajeczkę w drugą stronę, gdzieś tam jest dużo miejsca. Także, także to tyle dla, też dla użytkowników, ewentualnie przyszłych nabywców C F Moto. Pozdrawiam wszystkich z tego pięknego miejsca. Też między innymi dlatego, że to wszystko jest za moim domem. Też uwielbiam kłada. Mamy gdzie jeździć, mamy z kim jeździć. Pozdrawiam tam chłopaków, co dzisiaj lecą sobie tam do Broku na rybkę. Myśleli, że się obraziłem. Nie, nie obraziłem się, nie mam na co po prostu. Dzisiaj sobie zrobiłem taki krótki meeting. Do usłyszenia, do zobaczenia gdzieś tam może w terenie, na rajdzie. A, na pewno kolega tam mnie ogląda spod okolic Lublina, sprzedał mi fajne felgi. Super, żeśmy przegadali wczoraj chyba tam, pojechałem do niego. Wyjechał, podwiózł mi je kawałek. Naprawdę dziękuję z tego miejsca. Sprzedał mi fajne felgi w fajnych pieniążkach.
Także wymieniliśmy trochę różnych spostrzeżeń, oni też tam mają swój team. Pozdrawiam tam A T V Szejki, tak? <laughs> Mówił mi, że tam trochę z nimi jeździ. I to wszystko będzie na dzisiaj. Dziękuję. Do zobaczenia, moi drodzy. Opa! O kurwa! <laughs> No to było fajne. Nie wiem, czy to się nagrało. Próbujemy jeszcze raz. Fajna góreczka, fajnie na koło wyrywa. O kurde, jak pięknie zawieszenie wybrało. No kurde, cudownie. No i właśnie to, o czym wam mówię. Widzieliście sami, że przy normalnym zawieszeniu dobijamy, ręce bolą, wszystko. No kurde, genialne. Super. Dlatego zawsze uważam, że zawieszenie petarda. To musi być... Kurde, aż normalnie adrenalina mi podskoczyła. Do tego naprawdę, <laughs> haha. Super. Jedziemy dalej.